Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Testament Sherlocka Holmesa. Wiem, że na niego czekaliście, ja nie miałem niestety czasu, żeby jakoś tak nagrywać, jakoś nigdy mi się nie zgrywało, ale już możemy wracać. Co prawda nie pamiętam do końca, co my tutaj mamy robić. Wiem, że mamy zbadać sprawę morderstwa tego pana sympatycznego.
This part is in shreds.
Tylko zastanawiam się, czy coś jeszcze w ogóle nam zostało do zbadania tutaj, bo to jest jedna wielka tajemnica dla mnie, szczerze powiedziawszy. No nie, tutaj te rany już są. Okej, nie ma palca. Czy coś jeszcze tutaj mamy?
Let us look at our deduction board, Watson.
Dobra, mamy spojrzeć na tablicę, nie to. Tablica dedukcyjna Kurz. Dobra, i co my tutaj mamy? Mężczyzna mógł palić. Nie ma tu instrumentów służących do przygotowania opium. Otrzymał fajkę, w której było już opium może. Biskup odgryzł napastnikowi palec. What? Mężczyzna nie ma palca. Mężczyzna jest jednym z morderców biskupa. Mordercy mieli truciznę, która wywołuje szaleństwo. Psy zostały otrute. Okej. Nie, mężczyzna walczył.
My deduction chart is incomplete, Holmes.
Dobra, coś takiego.
We are missing an important detail.
Let's return to the clinic and ask if our friend might lend us his morgue for 2 hours.
What are you going to do?
I'm torn between a nap and a picnic.
Oh, I've had enough, Holmes.
The next step of our investigation, Watson, leads us inevitably to a post-mortem. As you're well aware, in the instance where a body's vital organs no longer function, every minute is vital. Be quick now and procure the room while I arrange the transport.
Very well. I will see you later.
I will see you later. God is truth. Bóg jest prawdą. Dobra, sterujemy Watsonem. W takim wypadku co? Musimy pewnie wejść tutaj. Wow, what the fuck?
Ah, Grant, you are still here. I need to ask a favor from you.
What sort of favor, my dear friend?
Might I use your morgue for a couple of hours? It concerns an affair of the greatest
Use the morgue? Whatever for? Letting you poke your nose in everywhere is one thing, but closing my eyes to I don't know what unsavory practices.
No, it's nothing like that.
No, it isn't possible, sorry.
Grant, listen to me.
Don't insist. Where do you think you are? Perhaps because you come from the rich area, you think you are entitled to do whatever you like. But here in Whitechapel, it's the real world, you understand?
Ooh.
The real world, where we have to take risks. Do you even know what that means? And this shabby health centre where I've been stagnating for years, it's a public establishment under my authority, for whatever that's worth. I am responsible for it. Responsible, do you understand?
Of course I understand, Grant.
Good.
I understand, first and foremost, that you are a coward.
What?
A coward, I said, sitting on your backside behind a desk for years, complaining about your fate without even trying to change a single thing about it.
What? What? Watson będzie się bił.
I won't allow you.
And you dare to talk to me about risks? I, who was wounded in Afghanistan while in Her Majesty's service, and who for a great many years has taken part in some of the most dangerous criminal investigations the country has ever known.
But
As for being responsible, as you call it, it begins with doing your job properly, particularly when one is a doctor and caring for the poorest people within our society. The real life? <laughs> Ha ha! Don't make me laugh. I am a doctor too, Grant, don't forget. And I'm ashamed of my profession when I see the state of this centre.
It's not my...
So, your disgusting morgue, you are going to allow me to use it, dear friend, because I urgently need it for a vitally important affair that is way over your head, and whether it pleases you or not. Understood?
If you want to be like that about it, do whatever you like. I wash my hands of the entire thing.
That doesn't surprise me.
Oh yeah, Watson się wkurzył i zniszczył psychicznie tego pana.
This is a dismal place. Have you ever carried out a post-mortem, Holmes? It requires a great deal of precision.
Don't worry, I learn quickly. Hand me a bone saw.
No, Jesus Christ. Bones. No dobra, to zaczynamy w takim razie sekcję zwłok.
Go carefully, Holmes, even so.
Oh. Dobra, zacznijmy od
I must clean the body.
Dobra, nie, jednak nie. Jednak najpierw wacik.
I must mark the places to cut.
Oczyścimy sobie. Okej. Tu będziemy ciąć. W takim razie bierzemy skalpel i cyk, i cyk.
My notches are ready. No, it is unnecessary. I can't
Oh.
do that.
Yes.
I can't do.
Oh. Dobra, odłóż to po prostu. Sorry.
I can't do that.
Okej, to potniemy jeszcze i jeszcze.
No.
Nie, już bardziej nie mogę.
I can't do...
Nie, to też nie.
I can't...
No dobrze, chcę to odłożyć. To teraz co?
This liquid found in the lungs should be able to tell us something.
Pipetka. Okej. A teraz co? Teraz co? Bierzemy to i Oh, god damn. O mój Boże.
A ball of paper, swallowed recently.
O. No dobra, to sobie wzięliśmy coś ten. Do połknięcia. I co, to już? Skończyliśmy sekcję zwłok? Dobra, to teraz mamy mapa Kurtza. Dobra, mamy mapę Kurtza, ale co nam ta mapa daje? Czy my cokolwiek możemy zrobić?
What should we do next, Holmes?
I must analyze the contents of my pipette.
Of my pipette. Pipette! Content of my pipette. Dobra, gdzie my mamy tą pipetkę śmieszną? Tu jest, dobra.
This liquid found in the lungs should be able to tell us something.
Aby przeanalizować dowód, dodaj płyn z próbki testowej, bla, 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 bla. Dobra, no to w takim razie...
I haven't finished my analysis.
Dobrze, nie to chciałem zrobić, Holmesie, sorry. Niebieskie to jest 5 zielonych. Niebieska to jest 5 zielonych. La, tak, 5 zielonych, 2 pomarańczowe, 2 szare. Dobra. 2 i 2, dobra, git. To teraz weźmiemy sobie zieloną. Zielona to są 4 zielone, 2 niebieskie, 1 szary. 4 zielone, 2 niebieskie, 1 szary. 4 zielone, 2 niebieskie, 1 szary. Cud, miód, malina. 2 szare, 2 pomarańczowe to jest żółty, 2 szare, 2 pomarańczowe. Okej. Czerwony to zaś 1 szary. Czerwony to 1 szary i został mi tylko pomarańczowy. Okej, i pomarańczowy to 4 niebieskie, 1 szary. 4 niebieskie, 1 szary. Okej.
Poison, and apparently very virulent.
No very, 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 very. Działanie było śmiertelne, bla, bla, bla. Dobra. Czyli teraz możemy sobie dodać dedukcję Kurtz. Co mamy tutaj? Fajka, mężczyzna palił opium, w płucach Kurtza są ślady opium. Mężczyzna został otruty. Tak, mężczyzna walczył zaciekle z psami, mężczyzna został otruty mieszaniną, mężczyzna został otruty tą samą trucizną co biskup.
Okej. Co my mamy tutaj niżej? W której było już opium. Jego przygotowali dla niego fajkę. Mężczyzna został otruty tą samą trucizną co biskup. Mężczyzna został otruty przez swoje psy, na pewno. Maybe? Czy. A może tak? Okej, to jest git. Dobra, mamy wszystko.
That was a most instructive post-mortem. This man was murdered by his accomplices because of his missing finger.
I see. He was overly conspicuous walking around with a bandaged hand, as the police would have been looking for a man with a missing finger. But how did they manage to disguise the murder by making it look like a dog attack?
The post-mortem revealed the presence of poison in his system. Everything points to it being a less potent form of the poison we found in the bishop's rooms. This man died as much from the poison as from fighting against those animals. I believe this new version of the substance provokes such a rage that the victim attacks anything in his path, and in this instance it was dogs. We're dealing with sorcerers' apprentices whose creations are ever evolving. They are attempting to obtain a particular effect, and they try out their formulae on human guinea pigs.
You're saying that his accomplices forced him to drink it?
No, he took it himself, voluntarily. The poison wasn't to be found in his blood, but in his lungs. I also discovered numerous traces of opium.
I'm beginning to see. They mixed this horrible poison with his opium, knowing that he would soon smoke it to ease the pain caused by his wound.
Exactly. And such a profound knowledge of both chemistry and toxicology is uncommon. Very well. We know the reason and the manner, but we're really not any further ahead. How will we find the two other men who murdered the bishop? By going to 13 Berner Street. It is in this area.
But where did you get that address, Holmes?
Z kartki!
From his stomach.
Z kartki!
I see. He wanted to get rid of the address.
No, he wanted revenge.
I don't follow you.
When the man with the missing finger began to feel the effects of the poison, he knew that he was going to die, and he knew that there would be a post-mortem. Shall we go?
No proszę, czyli taki Kurz jest bardziej inteligentny niż przypuszczaliśmy. No to proszę bardzo. No dobrze, w takim razie został otruty przez swoich współpracowników opiumem. Opium go dopadło.
Dobra, i teraz gdzie byli ci Chińczycy? Pamiętam, że to było Berner Street, to nie jest tu. A nie, to jest tu, dobra. Berner Street jest tutaj. Więc idziemy na sam koniec Berner Street. Nie wiem czemu znowu mi się ta gra zwiesza. Czasami działa dobrze, czasami działa źle. Wszystko mnie irytuje już powoli w tym, że ona tak działa jak kupa, nie wiedzieć czemu. Nowy Assassin's Creed na przykład działa mi cudownie.
There's our opium den, Watson. Let's go.
Kompletnie płynnie przez cały czas, a proszę bardzo, taki Sherlock Holmes obciąża mój komputer jakoś zadziwiająco mocno.
Good day, gentlemen. Welcome. What can I do for you?
One of your regular clients looked within himself to give us your address.
What can I do for you?
He was very helpful.
Oh, I understand. Our clients quickly become regulars. Your friend isn't with you?
Sadly, no. He is tied up with his dogs.
Ooh.
I understand.
<laughs>
I too love dogs.
Watson miał taką minę takie uuu, stary, ale mu powiedziałeś, uuu.
Come in and make yourselves at home.
Dobra, mamy autozapis, możemy tu wejść.
The keys to the establishment are all here together. Interesting.
Dobra, czy możemy tutaj sobie szybko na coś spojrzeć? Czy pan sympatyczny Chińczyk będzie miał problem z tym, że ja się tutaj rozglądam trochę?
Dirty water. This bowl is used to wash smoking tools.
No tutaj ktoś zjarał opium. Tutaj się opium jeszcze jara. Ale to jest zajebiście.
Poor devils. See, Holmes, the ravages caused by such artificial pleasure.
No dobra, dobra tam, Watson. Bredzisz. Tu coś było.
Jasmine tea, judging by the aroma.
Jak on może wyczuć, jaki to jest aromat herbaty, skoro tutaj wszędzie powinno śmierdzić opium? Jesus. Sherlocku, ale ty jesteś mądry.
Ashes. It's not very clean here.
No, czegoś spodziewać po palarni opium, nie?
Poor
Dobra, sztuczna rozkosz, pewnie tutaj też sztuczna rozkosz, okej.
Poor.
Dobra, tu nic ciekawego nie ma. Tutaj pan sympatyczny ma zjazd opiumowy. Szanowny panie, pan sobie też tutaj spalił trochę opium. Tutaj nic nie ma. Pan tutaj też nic nie ma, tutaj są tylko buty. Dobra, tam jest jakiś pan sympatyczny.
Closed.
Tu jest zamknięte. No dobra, no to musimy iść w takim razie w tą stronę.
You can't come in here. It's private.
Please excuse us, sir.
Okej. Pan nas nie wpuści.
Well, we have searched everywhere apart from two rooms. One of these rooms interests me particularly.
You are thinking of the guarded room, aren't you, Holmes?
I am indeed, but we should not consider any confrontation with the guard. Let us be discreet and enter the adjoining room.
It's locked, and it wouldn't be very discreet if we were to force it.
Nevertheless, we do need to get in there.
And the manager?
Podpierdzielmy klucze!
Let us find a way of distracting his attention.
Dobra, wiecie co jest? Zanim uwagę strażnika odciągniemy,
Pity I don't understand Chinese.
to ja sobie spojrzę mniej więcej, jaki to jest symbole tutaj są, bo domyślam się, że trzeba będzie znaleźć klucz, który odpowiada tym symbolom. Jest bloczek, daszek i drabinka. Powiedzmy, że tak to sobie nazwę. Bloczek, daszek i drabinka. No to dobra. To pójdziemy do kierownika. Miejmy nadzieję, że kierownik... Uda nam się zagadać kierownika i widzę nawet klucz do tego
Have you chosen somewhere to sit, gentlemen?
Not yet, but we would like to ask you.
pokoju.
Make yourselves at home, gentlemen. Someone will take care of you.
The key to the locked room is here.
Muszę się jakoś pozbyć recepcjonistki.
I must find a means of getting the receptionist.
Recepcjonistki? What? Panie kierowniku! Co ja mogę zrobić z kierownikiem tutaj? Co mi powiesz, Watsonie?
What should we do next?
Have you chosen?
Not yet.
Make yourselves at home.
Dobra, zaraz ktoś nas obsłuży. W takim wypadku usadźmy nasze tyłki. Watsonie, chyba że ja coś mogę podpalić tutaj, czy coś. A, no właśnie. Musiałem użyć mojego szóstego zmysłu.
Dirty water. This bowl is used to wash smoking tools.
Okej. To co my wzięliśmy? Szklaneczkę wzięliśmy. Weźmy tą herbatę jaśminową.
Jasmine tea, judging by the aroma.
I... Dobra, co my możemy zrobić?
Have you chosen?
Not yet.
Make yourselves.
Co my możemy tutaj jeszcze zrobić? No tak, bo mamy tą herbatę jaśminową. Okej. Herbata w brudnej wodzie. Cokolwiek nam to da.
Have you chosen?
Not yet.
Make your.
I teraz użyjmy herbaty w brudnej wodzie do...
Ashes. It's not very clean here.
Dobra, to może w takim razie połączymy to jeszcze ze sobą. Tak, ohydny trunek. Okej, mamy ohydny trunek. No czegoś takiego na pewno nie wypił. Może
Have you chosen?
Not yet.
teraz damy jemu?
Make yourselves.
Dobra, nie. To jeszcze nie to.
Holmes, you talked about making a client's...
Another of our differences, my
Dobra, on się pożyga. I pan kierownik będzie musiał posprzątać. O, yeah. Trzeba było nie jarać opium, ziom.
What's the matter? Are you ill?
Pan chory?
Hey, mister!
Mister, mister. Monsieur, monsieur garçon.
It'll be all right. Breathe.
The Chinese waiter is busy.
No, jakieś coś paskudnego.
We can go.
Dobra. Chinese waiter is busy. Dobra, jeszcze w dzisiejszym odcinku ogarniemy sobie te kluczyki. Ten kluczyk to jest to, co ja chcę wziąć. Okej. Tak, dobrze spojrzałem? Bo moment, bo ja teraz... Czy ja dobrze spojrzałem? Bloczek, daszek, drabinka i nigdzie indziej nie ma bloczku, daszka, drabinki, więc to jest ten klucz. W takim wypadku bierzemy to kluczydło i wejdziemy do tego pomieszczenia i zobaczymy sobie...
There we are. It is simplicity itself. Watson, put the key back in its place before the manager notices that it's missing.
No dobra.
I shall be quick.
Dobra, Holmes się zajmie palarnią, znaczy wytwórnią opium.
I managed to return the key without being seen.
Nie.
Perfect. Let's go in.
No dobra, to jesteśmy w takim razie w pomieszczeniu, gdzie jest najprawdopodobniej tworzone, nie, kwasy.
Phew! What a stink! This bottle is full of barbiturate acid.
Okej, środek na uspokojenie. Jakiś kwas Barbie coś tam.
This small opening gives...
Holmes, shh, listen.
Listen.
Yeah, but that's different. I don't mind getting money for killing, but he was a sort of pope or something. And we didn't even get...
Chewbacca.
Yeah, I know, I got nice rich man's boots. They must be worth about £20. But even so, and the boss ain't happy. And when I see him unhappy, I'm afraid. I don't fancy ending up like Kurtz.
No, mówię jak Chewbacca, on to jest koleś, który stał się wilkiem.
Perhaps you're right. But we'll have a chance to make up for it. We just have to get it right this time. Because he won't forgive us so easily next time.
They are the bishop's murderers, Holmes! The fiends!
Calm down, Watson. We'll have to take care of the guard at the entrance. I think we should be able to find something in this place that would put an elephant to sleep.
Very good. But then what?
Strzelimy do niego.
Then we take care of those two devils.
Ale tym wszystkim zajmiemy się w następnym odcinku Sherlocka Holmesa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do lajkowania, dislajkowania, komentowania i przede wszystkim subskrybowania mojego kanału i lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku, do którego link znajdziecie w opisie. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.